Siemaneczko moi przybysze, skoro dzisiaj jest pierwszy dzień wakacji, to wpadłam na pomysł, aby opowiedzieć o moich najgorszych wakacjach, czyli tych, co były rok temu. Wspomnę tu o trzech rzeczach, czyli nudzie, wyjeździe na Mazury i czterodniowego pobytu na działce mojej kuzynki. Straszna nuda. Nudy na tych wakacjach to nie brakowało, każdy dzień wyglądał niemal tak samo. Czyli głównie to chodziłam z moją siostrą i przyjaciółką na rower, a tak w ogóle to znalazłam w necie wycięte zdjęcie mojego rowera, ale jak już o tych rowerach, to jeździliśmy na nich ciągle w te same miejsca, więc po jakimś czasie stało się to jakieś nudne i nie tylko ja zaczęłam na to narzekać. No i poza tym to nic innego ciekawego nie robiliśmy. Mazury. Mimo to, że mówi się, że Mazury to kraina jezior, na których miło spędzisz czas, ale to nie w moim przypadku. I tak umiem stać na wodzie, bo w gacha można robić niemal wszystko, ale to już nieważne, a teraz sobie ponarzekam na to miejsca. Miejscowość, na którą mnie wywieziono, to było straszne zadupie, ponieważ nie było tam niemal żadnych sklepów, a jak już były, to lody tam kosztowały bo 8 złotych. I jedyne, co mi poprawiało wtedy humor, to te cudowne anime. Mimo to, że na tym wyjeździe zwiedziłam Olsztyn i Mikołajki, to i tak nic z innymi męczarniami związanymi z tym miejscem. A jak już o tych męczarniach, to fajnie by było je wymienić, a więc pierwszą męczarnią był pokój, ponieważ w tym pokoju były tylko dwa łóżka na dwie osoby, z czego jedno było trochę mniejsze, przez co spałam około z tydzień razem z rodzicami. A nawet jeśli wolałabym spać na podłodze, to nie byłoby takiej opcji, bo ten pokój był tak mały, że nawet nie było miejsca i nawet pytałam się, czy mogę spać w aucie, ale mój plan nie wypalił. Pozostałe męczarnie to, że tam był słaby zasięg, przez co z trudem obejrzałam te anime, o którym mówiłam wcześniej, i jak mówiłam na początku, to że ta miejscowość była ogromnym zadupiem. Działka u bezczelnego zderzaka. Zapomniałam dodać, że w łazience było mega dużo pająków, przez co strasznie było cokolwiek zrobić i muszę się śpieszyć z opowiedzeniem, bo mam mało czasu, bo mi się oczywiście nie chciało wcześniej montować i sorry, jeśli coś się nie zgadza z moją OC, bo mi się niedawno straciła. Zacznijmy od tego, kim jest ten bezczelny zderzak, więc to jest moja kuzynka, która jest zderzakiem i jest bezczelna. Więc tego razu pojechałam na jej działkę i mam nadzieję, że w tym roku nie pojadę, i ta działka była na wielkim zadupiu, gdzie najbliższy sklep był 10 km od działki i nie było tam internetu, czyli czegoś, dzięki czemu mogłam przetrwać te wszystkie koszmarne dni. Gdy tam jechałam, to mój rower nie zmieścił się do samochodu i musiałam jeździć na jakimś złomie po kuzynę do Lidla, który był mega daleko. Dobra, chcę już to szybko skończyć, bo komuś, czyli mnie, nie chciało się oczywiście montować i zostawiłam wszystko na ostatnią chwilę, więc teraz chcę tylko powiedzieć, że w towarzystwie tej kuzynki nie dało się wytrzymać i chciałam przeprosić, że tak krótko, ale już mówiłam dlaczego, a mogłabym tu jeszcze wiele opowiedzieć, ale już trudno, więc ja się z wami żegnam i widzimy się na następnym filmie oraz możecie pisać swoje pomysły na filmy w komentarzu i na razie.